Dziś w Urzędzie Miejskim w Dąbrowie Białostockiej odbyła się pierwsza uroczysta sesja Rady Miejskiej, podczas której zaprzysiężono piętnastu radnych oraz burmistrza. Również wybrano wiceprzewodniczącego i przewodniczącego Rady Miejskiej.
Chciałbym serdecznie podziękować przede wszystkim od samego początku, zaczynając właśnie swojej rodzinie najbliższej, swojej małżonce za wsparcie przez ostatnie prawie sześć lat, bo jeszcze kawałek przed kadencją burmistrza byłem zastępcą i te wsparcie zawsze mam w domu, w którym jest zawsze atmosfera ciepła, miła, w którym zawsze mogę liczyć na pomoc i wsparcie, a nie byłoby tego wsparcia od samego początku, od wychowania. Dziękuję serdecznie Ci, tato. Dzisiaj nie ma z nami obecnej mamy, ale dziękuję jej również za wkład wniesiony w wychowanie mnie na patriotę, na człowieka, który dba o to, co nasze, o to, co polskie, o to, co chrześcijańskie. I dzisiaj chciałbym również podziękować wyborcom i tym, którzy swój głos oddali z zaufaniem na kolejną kadencję, na moją osobę, ale również tym, którzy wzięli udział w wyborach. Chciałbym, aby przez ten okres pięciu lat ci, którzy nie zostali jeszcze może do końca przekonani, jak ważnym jest to, by budować zgodę w samorządzie gminnym, w radzie, z burmistrzem, z pracownikami urzędu, z jednostkami podległymi, to tylko daje nam gwarancję sukcesu. Sukcesu, który już podczas poprzedniej kadencji mogliśmy zauważyć, a zgoda, którą możemy rozpocząć od samego początku, od dzisiejszej tak naprawdę sesji Rady Miejskiej wraz z burmistrzem, z sołtysami, z przedstawicielami jednostek podległych Urzędowi Miejskiemu w Dąbrowie Białostockiej, może spowodować kolejny sukces, sukces właśnie naszego samorządu przez inwestycje, przez to, co wspólnie możemy dokonać. Wiele inwestycji jest rozpoczętych również w okręgach, w których mandat uzyskali może nie z mojej opcji politycznej, czy też nie z mojego ugrupowania, do którego, z którego wystawiałem swoich kandydatów do Rady, ale Chciałbym, aby ta kadencja też była kadencją właśnie takiej wspólnoty w odpowiedzialności za samorząd gminy Dąbrowa Białostocka.
Mieszkańcy gminy Dąbrowa Białostocka, dając Panu po raz kolejny mandat przedstawicielski, dali też dowód zaufania do prowadzonej przez Pana polityki, dostosowania rozwiązań i planów na przyszłość. Kierowanie miastem i gminą to niełatwa służba wymagająca pełnego poświęcenia, wiedzy i doświadczenia. Prosimy przyjąć nasze wyrazy szacunku i uznania oraz życzenia kolejnych osiągnięć w działalności samorządowej.
Obejmując urząd burmistrza Dąbrowy Białostockiej, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Chciałabym serdecznie pogratulować wszystkim radnym zdobycia tak zaszczytnej funkcji i również pogratulować panu burmistrzowi kolejnej kadencji. Mamy nadzieję, że nasza współpraca jako jednostek oświatowych z panem burmistrzem i z, pa- z państwem radnym będzie układała się równie dobrze jak w poprzedniej kadencji. Jeszcze raz gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radni jednogłośnie zadecydowali, że przewodniczącym zostanie Adam Wojteczko, a wiceprzewodniczącym Marek Kułak.
Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować szanownej Radzie za tak wielkie zaufanie, którym obdarzyliście moją osobę. Jest to bardzo zobowiązujące Cieszę się, że w pewien sposób będę mógł Was reprezentować, ale również ze swojej strony deklaruję zaangażowanie, chęć dialogu, współpracy ze wszystkimi radnymi. Choć jak wiemy, do Rady weszliśmy z różnych środowisk, z różnych komitetów. Wybory już się skończyły, a zatem jesteśmy w jednej Radzie Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej. Także ta współpraca, myślę, że będzie owocna, że wszyscy będziemy wykorzystywać swoje umiejętności, swoje doświadczenie, swoją wiedzę, aby nasz samorząd jak najlepiej funkcjonował dla dobra wszystkich mieszkańców gminy Dąbrowa Białostocka, a goście, którzy będą w nasze tereny przyjeżdżać, żeby byli pełni zachwytu, jak nasz samorząd działa.
Chciałbym serdecznie podziękować. Jest to bez wątpienia zaszczyt być wiceprzewodniczącym w Radzie Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej. Chciałbym ze swojej strony powiedzieć, że no, chciałbym podjąć współpracę ze wszystkimi radnymi, ale też współpracę ze wszystkimi mieszkańcami naszego miasta, naszej gminy dla naszego wspólnego dobra.
Burmistrz Artur Gajlewicz na zakończenie sesji złożył życzenia wszystkim radnym nowej kadencji, po czym wręczył im pamiątkowe przypinki z herbem Dąbrowy Białostockiej, ponieważ to oni teraz będą godnie reprezentować gminę.